Z powrotem, znowu ja i tym razem jestem z Łukaszem Jaskułą z Inicjatywy Pracowniczej.
Cześć.
I dzisiaj porozmawiam o temacie, myślę, który jest najważniejszym tematem, na pewno jednym z ważniejszych, jeżeli chodzi o święto pracy. To jest temat oczywiście związków zawodowych, od których się de facto ruch robotniczy zaczął i dzięki któremu z jego sukcesów możemy się dziś cieszyć. No ale często dzisiaj słyszymy, że zmieniła się struktura zatrudnienia, zmienia się wygląd zakładów i że związki zawodowe już w 2021 roku nie są tak potrzebne, tak, że przy dzisiejszych formach zatrudnienia są formą wymierającą, że uzwiązkowienie spada. Mówi się tam to cały czas. W szkołach też nie uczymy się o związkach zawodowych, nie uczymy się o tym, czy i jak w nich działać. Więc teraz pytanie do ciebie, może takie na początek, czy związki zawodowe w dzisiejszej sytuacji są potrzebne i czym się zajmują? Bo właśnie często, często słyszymy, że tylko, prawda, siedzą i załatwiają sobie przywileje, ale nikt nie mówi o tym, co robią, więc może powiedz, czy są potrzebne, czym się zajmują?
Cześć. Mateusz, mówisz o tym, że zmieniła się struktura zatrudnienia, zmieniła się struktura gospodarki czy charakter form, na jakich pracownicy pracują, ale wyzysk pozostał. Jakby to jest nieodłączna część kapitalizmu, że część naszej pracy jest, owoców naszej pracy jest zabierana przez pracodawców w postaci takiej renty za to, że <clears throat> czasem zainwestowali, ponieśli ryzyko, czasem po prostu dostali majątek i z niego czerpią profity. No i cały spór rozgrywa się o to, jak ten zysk, jak tą wartość dodaną podzielić. I związki zawodowe są takim narzędziem, które pozwala pracownikom jakby o tą swoją część godziwej zapłaty żądać. Natomiast rzeczywiście my ewoluujemy, tak jak ewoluuje nasze społeczeństwo od XIX wieku i zajmujemy się kolejnymi problemami, które nas dotykają, ponieważ nie jesteśmy tylko pracownikami i jesteśmy też ludźmi, którzy potrzebują dostępu do mieszkań, czystego powietrza, dobrych warunków pracy również pod względem takim, bym powiedział, nie tylko materialnym, ale też relacji ludzkich, tego, jak jesteśmy traktowani w pracy. Więc gdy pytasz, jak działają związki zawodowe, to w Polsce jakby staramy się my w inicjatywie pracowniczej zajmować szeregiem problemów, które dotykają nas jako pracowników, gdyż to jest nasza podstawowa tożsamość, gdyż większość swojego czasu spędzamy tak naprawdę w pracy. Natomiast jeżeli obserwujemy sytuację na całym świecie, bo jakby produkcja nie zniknęła, nie zniknęły wielkie zakłady fabryczne, które mamy jakby z tych filmów i wyobrażeń na temat XIX-wiecznych, czy tam z wczesnego początku XX wieku związków zawodowych. One się przeniosą na przykład do Azji. I tam ruch związkowy cały czas walczy również według takich tradycyjnych wyobrażeń i metod, często poświęcając życie, tak jak u nas poświęcali nasi dziadowie życie za to, żebyśmy mieli 8-godzinny dzień pracy czy ubezpieczenia społeczne. To się teraz dzieje w Indiach, w Bangladeszu, w Birmie.
Mhm.
Więc
Okej, czyli uważasz, że związki zawodowe nadal mają istotną rolę, bardzo istotną rolę w tym, w jaki sposób dzielą się dobra w społeczeństwie i w jaki sposób też nawiązują, budują się pewne relacje w naszych miejscach pracy. No ale pytanie, co realnie może nam dać związek zawodowy? W sensie, jeżeli zaangażujemy się w związek zawodowy albo zdecydujemy się go założyć, no to jakimi mechanizmami dysponujemy i co tak realnie może nam dać jako pracownikom? Co wpływa na zmianę tego podziału dóbr, czy zmianę jakichś relacji w naszych miejscach pracy, co wynika właśnie z charakteru związków zawodowych i też ich prawnego statusu, no bo mają dosyć wyjątkowy status prawny.
lubię powtarzać, że związki zawodowe w zakładzie pracy mogą wszystko i równocześnie mogą nic. Wszystko zależy od inwencji pracowników i tego, jak bardzo są zdeterminowani. Rzeczywiście ustawa o związkach zawodowych daje szereg uprawnień związkom do różnych pewnych możliwości działania na zakładzie pracy. Przede wszystkim prawo do informacji, tak? Jakby będąc związkiem zawodowym masz prawo wiedzieć, jaka jest kondycja finansowa firmy, jakie osiąga wyniki, jakie są wskaźniki fluktuacji, czyli jakby zmiany pracowników, jaka jest struktura zatrudnienia. To są wszystkie informacje, które są potrzebne do twojej działalności, ponieważ kiedy ty i twoi koledzy w pracy macie poczucie, że wasze pensje są niskie i niewspółmierne do tego, ile firma zarabia, mając takie, macie konkretne dane, wiedząc jakby jaki jest punkt wyjścia, tak? Firma ma się świetnie, <clears throat> przynosi duży profit, my zarabiamy pensję minimalną. To jest jakiś punkt wyjścia do analizy, jaka jest sytuacja w firmie.
Więc kiedy już, czy w instytucji publicznej, w której pracujesz. Dalej, mając takie informacje, możecie sobie zmapować problemy, które was dotykają i wyłonić jako związek zawodowy reprezentację, coś w rodzaju prezydium, która będzie reprezentować was przed pracodawcą. To jest o tyle fajne, że takie osoby dostają tak zwaną ochronę związkową. To znaczy, że oczywiście teoretycznie, bo praktyka pokazuje inaczej, nie można ich zwolnić, ani pogorszyć im warunków pracy, więc powinny mieć tę pewność, że mogłyby mieć odwagę mówić pracodawcy, co działa nie tak, co się nie podoba pracownikom na zakładzie, ponieważ powinny się czuć pewnie, że w zamian nie otrzymają żadnych represji. Oczywiście te represje się dzieją cały czas, równie we wszystkiego rodzaju zakładach pracy, z jakimi mamy do czynienia, czy są instytucje publiczne, czy NGOsy, czy podmioty komercyjne, małe, duże, <clears throat> ale największą siłą związku jest to, że daje ludziom tożsamość, narzędzie, żeby być razem. I my w inicjatywie pracowniczej próbujemy taką wykuć zawsze w zakładzie pracy poczucie wspólnoty i sprawczości poprzez różny szereg szkoleń i dawania ludziom praktycznych narzędzi o tym, jak działać i organizować się. Więc jakby tutaj można różnymi drobnymi krokami budować taką wspólnotę. Czy to poprzez napisanie wspólnego listu do pracodawcy, gdzie się pracownicy wszyscy razem podpiszą, że nie zgadzają się na przykład na jakąś formę dyskryminacji, czy poprzez wspólne spotkania i działania. Kluczowym takim elementem, z którym kojarzy się związki zawodowe, jest strajk.
Palenie opon w Warszawie.
<clears throat> Palenie opon jest protestem, strajk jest odmową pracy.
Tak, tak stereotypowo właśnie pokazuje się często.
Tak, słowo strajk jest bardzo popularnie wykorzystywane, mówi się o strajku klimatycznym, o strajku kobiet. Natomiast tak naprawdę w definicji strajk jest zbiorową odmową pracy przez pracowników. To znaczy, że i to jest to jest najpotężniejsze narzędzie, jakie można zadać kapitalizmowi ból. Bo kapitalizm opiera się na tym, na wypracowaniu pewnego dochodu, a on powstaje z pracy. Kapitał sam z siebie się nie namnaża. Oczywiście jakby tutaj abstrahuję od troszeczkę, Marks tam się tu zdeaktualizował, ponieważ kapitał również może sam jakby pracować jakby przez różnego instrumenty finansowe i pochodne. <clears throat> Ale to, co napędza świat, to jest praca. I nawet mam teraz taką jakby doświadczenie protestu operatorów żurawi w Warszawie, którzy przez godzinę powstrzymywali się w Światowy Dzień Bezpieczeństwa i Higieny Pracy w środę, przez godzinę odmawiali pracy.
I ta akcja godzinna wstrzymała na godzinę wiele placów budowy w całej Warszawie, co już przyniosło straty właścicielom żurawi, operatorom, właścicielom żurawi i deweloperom. I te straty dla przedsiębiorców, którzy przecież pracują nie dla idei, tylko jakby dla zysku, no to są jakby bolesne, bolesne, bolesne rany, bo jakby pomniejszające ich zysk z pracy pracowników. Więc strajk jest bardzo potężnym narzędziem, niestety w Polsce obarczonym wieloma, wieloma rygorystycznymi zasadami, żeby móc w ogóle do niego doprowadzić, żeby był w pełni legalny. Dlatego warto również dlatego związki zawodowe w Polsce korzystają z wiele takich quasi strajków, po prostu różnego rodzaju innych sposobów odmawiania pracy, czy to poprzez strajk włoski, czy poprzez masowe branie L4, czy nie przychodzenie do pracy, ponieważ oddajemy krew. Także takie akcje również pracownicy w Polsce różne subwersyjne podejmują, żeby tutaj nie przechodzić przez całą procedurę strajku, która wiąże się po pierwsze z wszczęciem tak zwanego sporu zbiorowego, następnie procedury mediacji z pracodawcą, a potem koniecznego referendum, które należy przeprowadzić w całym zakładzie pracy, co czasem jest bardzo trudne, tak jak w przypadku Amazona, który ma kilka obiektów w całej Polsce, już tak naprawdę od Szczecina po Katowice, i który zatrudnia kilkanaście tysięcy osób, więc jakby zrobienie takiego referendum, w którym mogą wziąć udział wszyscy i przynajmniej połowa załogi musi zagłosować, jest bardzo dużym wyzwaniem logistycznym. Nam się nie udało. Nie udało się to ostatnio pracownikom Amazona w Stanach Zjednoczonych. <clears throat> Natomiast po tym, gdy to referendum uda się przeprowadzić, co na przykład udało się nauczycielom 2 lata temu, to jakby to doprowadza do strajku, czyli takiej legalnej możliwości odmowy pracy. Ponieważ zazwyczaj jakby, jeżeli indywidualnie po prostu odmówisz pracy, no to jakby to tutaj łamiesz kodeks prawny i umowę pracy, którą masz z pracodawcą, ponieważ umówiłeś się, że będziesz świadczył tą pracę zazwyczaj w jakichś określonych godzinach i w określonym miejscu.
No, czyli widzimy, że tutaj rzeczywiście jest bardzo wiele mechanizmów, które możemy wykorzystywać. Trochę rozjaśniliśmy, czym jest strajk, o którym się mówi przy okazji wszystkich protestów. No ale wiemy, że to wszystko łączy się gdzieś z działalnością związków, więc jeżeli po prostu chcielibyśmy zadziałać, tak, a pracujemy w firmie, która ma 30 osób i nie ma u nas żadnego związku zawodowego, żadna centrala nie działa, To w jaki sposób możemy założyć taki związek zawodowy? W sensie, czy musimy to robić sami, czy musimy się zgłosić do istniejącego związku? I jakie kroki musimy podjąć, żeby właśnie wejść w to i żeby móc już te mechanizmy rzeczywiście prawnie wykorzystywać? Więc od czego radziłbyś zacząć i na co się też przygotować w trakcie zakładania?
Mhm. Najpierw zacząłbym, zanim w ogóle bym pomyślał o założeniu związku, pomyślałbym o tym, jakie mam relacje z kolegami, z koleżankami z zakładu pracy. Czy my jesteśmy w ogóle wspólnotą, czy zindywidualizowanymi jednostkami, która każda jest nastawiona na swoją karierę? Ponieważ związek zawodowy to jest działanie kolektywne. Po prostu to jest działanie, które wymaga wspólnoty ludzi. I będąc taką zaangażowaną jednostką, bardzo łatwo się szybko wypalić. I te wszystkie narzędzia, o których mówiłem, wymagają wspólnego działania. To musi być na przykład referendum wśród wszystkich ludzi, to musi być pikieta, którą zorganizuje ileś osób. Natomiast takim podstawowym wyjściem jest, żeby założyć w ogóle związek zawodowy, to jest konieczność zgromadzenia 10 osób. Więc jeżeli pracujesz w zakładzie pracy, który ma 30 osób, to fajnie, to jakby masz tę możliwość. Natomiast większość Polaków pracuje w takich małych firmach do 10 osób. I <clears throat> tutaj, zanim nie doczekamy się nowelizacji ustawy i w ogóle jakiejś zmiany systemu, jak mają funkcjonować związki zawodowe w Polsce, może właśnie bardziej mają być, może bardziej muszą działać na zasadzie stowarzyszeń, czy partii politycznej, czy jakiegoś indywidualnego zapisywania się członków, niż wspólnych, niż takich jednostek organizacyjnych w postaci komisji na zakładzie. Natomiast póki co musisz zebrać 10 osób. Jeżeli nie masz tych osób w swoim miejscu pracy, możesz spróbować znaleźć osoby w innym. Wtedy powstanie tak zwana komisja międzyzakładowa. Komisja zakładowa bądź międzyzakładowa to jest taka podstawowa komórka związku. I to <clears throat> potem te komisje zrzeszają się w różnego rodzaju koordynacje czy centrale, zrzeszone pod względem terytorialnym bądź branżowym. Nad wszystkim zazwyczaj jest jakaś centrala, komisja krajowa, która koordynuje jakby działalność związku na terenie ogólnopolskim. Oczywiście możesz też założyć związek zawodowy nie jako komórkę jakiejś większej centrali, jak Inicjatywa Pracownicza, Związek Nauczycielstwa Polskiego, czy na przykład Solidarność. Tylko jakby oddzielną, że tak powiem, osobowość prawną, oddzielny, niezależny związek. Natomiast no nie polecam tego, ponieważ to wiąże się z rejestracją w KRS, ponieważ tworzysz nowy byt i koniecznością spełnienia wielu wymogów formalnych. Jeżeli założysz komisję w oparciu o jakąś centralę, jak Inicjatywa Pracownicza, dostaniesz jakby pełne wsparcie prawne, możliwość spotkania z innymi ludźmi, wymianę doświadczeń. Po prostu wchodzisz w skład wielkiej jakiejś takiej, powiedzmy, grupy komisji, która nazywa się Inicjatywa Pracownicza i dzięki temu masz dostęp do innych uzwiązkowionych pracowników, z którymi możesz wymienić doświadczenie, poglądy, z którymi możesz wspólnie współpracować i robić wspólne akcje. Nie jesteście w tym sami po prostu, co też jest jakimś takim dużą, fajną rzeczą, że mieć poczucie, że nie jest się z jakimś problemem samemu. <clears throat> Więc należy zebrać te 10 osób i wypełnić papiery. Zazwyczaj centrale przysyłają kogoś, jakiegoś prawnika bądź organizatora na takie spotkanie założycielskie, które pomaga przejść tą procedurę formalno-prawną. Można te również dokumenty zazwyczaj pobrać ze stron www związków zawodowych. Po wypełnieniu tych papierów, przegłosowaniu, kto będzie nas reprezentował przed pracodawcą, kto będzie w prezydium, należy poinformować o tym pracodawcę, że na zakładzie powstał związek zawodowy oraz jakby wysłać te dokumenty do centrali, która prowadzi rejestr i jakby przyzna wam oficjalny taki papier, tak, jesteście już związkiem zawodowym w danym miejscu pracy. Od tego momentu można zacząć działać.
A pytanie, no właśnie, bo gdy zakładamy sobie jakiś taki pierwszy wysiłek organizacyjny jakiś wykonujemy, no załóżmy, że teraz też, prawda, w trakcie, inaczej jest trochę, kiedy pracujemy na żywo, ale jeżeli pracujemy w takim zakładzie, gdzie praca odbywa się zdalnie, to wiadomo, że trochę w inny sposób się komunikujemy. No i teraz pytanie, czy na przykład możemy jakby żądać od pracodawcy, czy też mamy prawną ochronę do tego, żeby żądać jakiejś przestrzeni, prawda, do założenia tego związku, czyli na przykład, żebym mógł z listy mailingowej, prawda, pracowników w moim zespole skorzystać, tak? Albo czy jeżeli no, jesteśmy na miejscu, czy możemy się spotkać w zakładzie pracy, czy to jest niemożliwe? Czy właśnie możemy rzeczywiście tą przestrzeń uzyskać od naszego pracodawcy, jeżeli chcemy się zorganizować? Czy może nie warto, bo spotkają nas represje? Jak to wygląda?
Warto, warto. Represje zawsze spotykają ludzi, jeżeli podnoszą swoją głowę i chcą spełnienia swoich elementarnych praw. Niezależnie czy chodzi o prawo do oddychania czystym powietrzem, prawo do aborcji, czy prawo o godziwą zapłatę. Więc <clears throat> oczywiście można jakby zawsze z pochyloną głową przejść przez życie. Natomiast tutaj poruszyłeś bardzo bolesny dla mnie problem, bo rzeczywiście pandemia wywróciła stół i wszelkie zasady funkcjonowania związków zawodowych. Odebrała nam narzędzia, którymi zazwyczaj się posługujemy, tak, z powodu zakazu zgromadzeń, zakazu ograniczenia możliwości spotykania się w pracy, przejścia na pracę zdalną.
Ustawa mówi, że pracodawca powinien związkowi zawodowemu zapewnić niezbędne narzędzia do wykonywania działalności związkowej. Zazwyczaj pod tym zapisem rozumiemy jakąś tablicę na korytarzu w zakładzie pracy, gdzie związek zawodowy może umieszczać swoje ogłoszenia, jakiś pokój czy gabinet, gdzie może po prostu trzymać swoje rzeczy i jest to miejsce spotkań związkowców. Jest to bardzo nieprecyzyjny zapis, chociaż mamy jakby tutaj wezwania Międzynarodowej Konfederacji Pracy, które jakby trochę doszczegóławiają, co związek zawodowy powinien mieć. Moim zdaniem w czasach pracy zdalnej należałoby bardzo precyzyjnie zapisać, że pracodawca udostępnia związkowi kanały komunikacji z pracownikami po prostu, ponieważ spotykamy się, zwłaszcza w korporacjach, które przeszły na pracę zdalną i których pracownicy poczuli, że warunki ich pracy się pogorszyły, że korporacje wykorzystują pandemię jako przyczynę do obniżania ich pensji, wydłużania czasu pracy, pogorszania w ogóle warunków i jakiejś takiej też atmosfery w miejscu pracy. Pracownicy postanowili się zrzeszać. Jakby to mam teraz taką niewielką falę zrzeszania się pracowników korporacji. I pracodawcy tam odmawiają rzeczywiście nam jakby możliwości korzystania ze służbowej skrzynki mailowej czy bazy teleadresowej do pracowników. Radzimy po prostu się samoorganizować i nie patrzeć na pracodawcę i tworzyć własne sieci kontaktów. To jest możliwe, każdy zna kogoś w miejscu pracy i można zrobić tabelę w Excelu i twoi koledzy z twojego działu, z którymi ty masz kontakt również poza służbową skrzynką mailową, bo jesteś na przykład znajomymi na Facebooku, czy macie do siebie numer telefonu, może oni znają kogoś z innego działu i w ten sposób zmapować, kto zna kogo, podpiąć i jakby spróbować w ten sposób nieformalny zdobyć kontakty, a następnie stworzyć własną sieć komunikacji, olewając totalnie pracodawcę, jakby zakładając własną grupę, komunikując się poprzez Slacka, nie wiem, grupę na Facebooku, listę mailingową. No możliwości jest wiele, także jakby też wykorzystujmy te zdobycze pracy zdalnej jakby do działalności związkowej. Więc tutaj masz rację, praca zdalna nam to utrudnia, prawo jest nam nieprzychylne, ale po prostu musimy jakby nie patrzeć na to i się samoorganizować, bo prawdę powiedziawszy, kiedy w XIX wieku robotnicy walczyli w ogóle o jakiekolwiek minimalne warunki zatrudnienia, standardy, typu 8-godzinny dzień pracy, czy w ogóle jakieś płacenie, żeby przeżyć, no to oni w ogóle nie mieli żadnej jakby umowy o pracę. Oni często, byśmy dzisiaj powiedzieli, byli samozatrudnieni. Przychodziło się na dany dzień do fabryki i dowiadywało się, czy tego dnia ma się pracę, Jeszcze ze swojej dniówki pracodawca ci potrącał na przykład za narzędzia, które wykorzystywałeś w pracy, bo tak naprawdę je wypożyczałeś jako biznesmen. A mimo to udawało im się zbiorowo i wspólnie walczyć. Dzisiaj tak traktowane osoby myślą o sobie, że są samozatrudnionymi przedsiębiorcami.
Tak, no myślę, że to są bardzo bolesne, bardzo bolesne procesy. I dobrze, że związki zawodowe działają i w jakiś sposób też to odwracają, też zmieniają pojęcie trochę tego, czym jest praca. I właśnie pytanie takie już na koniec, no bo skoro zgadzamy się z misją związków zawodowych, ale nie zawsze jesteśmy pracownikami, to w jaki sposób możemy wspierać działalność związków, na przykład inicjatywy pracowniczej? Wiem, że macie komisję młodych, która w niektórych miejscach zaczyna sobie prężnie działać, no a wiadomo, że nie wszystkie osoby tam pracują, tak? Czyli po prostu wspierają związek, ale nie są w żadnym miejscu pracy, więc pytanie, jak taka działalność wygląda i co można robić, żeby wspierać związki zawodowe?
Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to po prostu nam nie przeszkadzaj i <laughs> spełniaj warunki pracowników. Jeżeli jesteś bezrobotnym, emerytem, rencistą, masz takie samo prawo wstąpienia do związku zawodowego. Jeżeli jesteś studentem bądź dopiero uczniem, również. Dla takich osób, jak wspomniałeś, mamy koła młodzieżowe, gdzie możesz działać, może nie ścierając się z kolejnym pracodawcą, ale jakby wspomagając inne komisje w organizowaniu się, w nagłaśnianiu, w komunikacji, w udzielaniu porad prawnych czy organizacyjnych, w malowaniu choćby banerów na protest. Dla osób, które nie mogą założyć komisji w swoim miejscu pracy, a chciałyby działać, mamy komisje środowiskowe, które skupiają wolne elektrony, czy osoby, które z różnych przyczyn nie mogą założyć związku zawodowego w swoim miejscu pracy, bo na przykład pracują właśnie w takim zakładzie, który zatrudnia mniej niż 10 osób. I również tutaj można działać, pomagając innym branżom czy innym komisjom zakładowym. Także możliwości jest wiele. Oczywiście może być też indywidualne wsparcie w postaci przychodzenia na protesty pracownicze. Dzisiaj zapraszam tych, którzy są w Warszawie i w okolicy pod Pałac Prezydencki na 10:30, gdzie będziemy domagać się wprowadzenia emerytur stażowych i skończenia z tym okropnym procederem, że ludzie, którzy zaczynają często pracę w wieku 16 lat, ciężką pracę fizyczną, muszą harować aż do 65 roku życia, wypracowując okres składkowy dużo, dużo dłuższy niż jest potrzebny, tylko dlatego, że my tak głupie prawo. Więc jakby możesz chodzić jakby na protesty, możesz wspierać działalność związków finansowo, możesz zapisać się do takiej właśnie komisji środowiskowej bądź koła młodzieżowego.
Dziękuję Ci bardzo za to. Ja myślę, że to jest bardzo istotne, żebyśmy wspierali związki gdzieś tam i też mówili o ich misji. Dlatego świetnie, że Ty też o tym mówisz, edukujesz. Już miałem okazję uczestniczyć w jednym Twoim wykładzie, także myślę, że to jest ważne. Też staramy się tą działalność wspierać i podnosić świadomość. Także jeżeli chcecie też zobaczyć właśnie szczegółowy przebieg, tak jak powiedział Łukasz, tych warszawskich, ale też w innych miastach właśnie związki zawodowe organizują dzisiaj bardzo wiele wydarzeń. Także możecie sobie zobaczyć na stronie naszego biura medialnego Razem, media.partiarazem.pl. Tam jest cała rozpiska obchodów we wszystkich 20 miastach, gdzie gdzieś tam współorganizujemy ze związkami zawodowymi te wydarzenia. I też właśnie są te wszystkie warszawskie rzeczy, między innymi dzisiaj jest konferencja Związku Zawodowego Pracowników Korporacji. Wspomniałeś, że też właśnie zaczynają się organizować. Także zapraszamy Was do udziału i do wstępywania do związków i robienia rewolucji u siebie. Ja Ci bardzo dziękuję, Łukasz, i widzimy się na barykadach.
Tak, do zobaczenia. Wszystkiego najlepszego z okazji dzisiejszego święta pracy.
Niech się święci.
Niech się święci 1 maja. Cześć.